Cześć i czołem, z tej strony Saner, a to kolejny odcinek z Preatorians. Tak, po dłuższej przerwie w nagrywaniu, no niestety, ale musiałem podrobić parę... <laughs> Musiałem poprawić parę ocen, no bo był koniec roku, ale teraz są już wakacje! I tak, no, wakacje, więc jest super, mogę nagrywać, już nie ma tych żadnych ciężkich rzeczy. Dobra, nieważne. Po prostu są już wakacje, a ja tak. A ja wróciłem już do nagrywania, bo są wakacje, mam czas. I zaczynam od Pretorians, tak jak obiecałem, że następny odcinek będzie z Pretorians, że następny film będzie z Pretorians, to będzie z Pretorians. W ogóle dziękuję wam za tyle wyświetleń w poprzednim odcinku, bardzo mnie to zadowoliło, ucieszyło mnie to. I tak, jak widzicie, jeszcze mi się skończyło, tu miałem ich więcej, ale tylko dlatego, że miałem formata komputera i save mi się skasowały. Ale ja już jakby przeszłem tą początkową misję i teraz gram następną, więc już zaczynamy już bez gadania, tylko zrobię jeszcze cięcie, bo muszę włączyć stoper, fail. Cięcie. Dobra, super uruchomione, więc zaczynamy. Akceptuj drugą misję z tej pięknej gry. Starej, ale pięknej. <clears throat> Konwój do piractwa.
To secure the grain supply for his troops, Caesar has decided to send two of his legates to parley with our Gallic allies, the Aedui. You must escort Titus Labienus and Publius Licinius Crassus to Bibracte, the Aedui town. In your way, there are numerous enemy detachments from the Helvetii and their allies, the Thuringi and the Boii. We fear that they might be planning an attack against your small forces, but luckily, you begin with an easily defensible position on higher ground. What are you waiting for, Tribune? Start moving! Glory to the Senate and the Roman people!
Dobra. Gra się już zaczęła. Sorry, <laughs> przyzwyczaiłem, że to z Loli chciałem kamerkę oddalić. Tak, za dużo gram w Lola. Przyznaję się. Dobra, tak, wysyłamy tego gościa na patrol.
General?
I tych ludzi zbierzemy tutaj.
Yes, sir. Uh-huh. I'm in command.
Tego pana wyślemy tu.
Immediately.
Jednych łuczników weźmiemy.
We can't go there.
O!
Yes, General.
Trzy jednych łuczników tu weźmiemy.
General?
Budowniczy. Nie, tam po co.
No i...
Your orders?
No i tak.
Yes, sir.
I konną jazdę tu zostawimy jeszcze.
Yes, sir.
Bo w razie W jakby tam coś tamtego.
Uh-huh.
Czy kogoś my tu jeszcze mamy?
I can heal the wounded.
Lekarz może jest z nimi.
Yes, sir. Your orders?
Zaznaczymy wszystkich.
Yes, sir.
O, dobra, ten nam nie jest potrzebny.
Uh-huh.
On musi stąd iść. No, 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 won, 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 z tego kwadracika. Dobra.
Uh-huh.
No to możemy atakować.
For Rome!
Tak, dokładnie. Fomą za Rzym. Cisnąć ich tam, ci dobra, cisnąć dalej.
Yes, General. Uh-huh.
Widziałem tu łuczników.
Yes, General. For Rome!
A z dzidami też mogą być.
Attack!
A, tu są łucznicy.
For the Emperor!
Wybrali, wszyscy bijcie się tam. Oj, coś tu. Dobra, jeden oddział już dzidów poszedł.
Attack!
No niestety. O, cisnąć, bo nam zabiją lekarza.
For Rome! Attack!
Dobra, nie mają już szans.
For the Emperor!
Cisnąć łuczników teraz szybko.
For Rome!
Moi łucznicy niech strzelają. Tych, gdzie ledwo podobno dadzą sobie jakoś radę. I teraz cisnąć tych.
For the Emperor!
Dobra, cisnęli wszystkich tu, czy tam jeszcze się to biją. Cisnąć, cisnąć, go, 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 szybko, szybko po nich.
Attack!
Zarąbaj skurczybyków. Zabici. O, dobra. Teraz ustawicie mi tu ładnie.
Immediately!
Czyli wszyscy tutaj gdzie są. Ale szybko, bo mnie ich zabiją.
For the Emperor!
Dobra, tych wyślemy tu.
General? You can't go there. Yes, sir.
Dobra, idźcie lepiej w formacji żółwia.
Following your orders. Yes, General. Uh-huh. Attack!
Nie idzie tam.
General? For Rome!
Tu są talanki.
Your orders? Attack! Yes, General. For Rome!
Dobra. Wy się znajdziecie tu.
General?
Łucznicy.
Yes, sir.
Szybko.
Attack!
Atakować ich. Ale tak szybko.
Uh-huh. For the Emperor! For Rome!
Zaskoczę ich z lasu. Szybko, kurde, jest mały oddział. Coś się boję, że oni tego nie dożyją.
We are ready.
O!
Following your orders.
Szybko!
Charge!
I can heal the wounded. For the Emperor!
Nie, już straciłem dwa oddziały. Dobra, to jeszcze zostawię.
Yes, sir. We are ready. For Rome!
Dobra. Teraz zostawcie się tutaj.
Yes, sir.
Dobra, bijcie się tam jeszcze.
Attack! For Rome!
No szybko, ruszać 4 litery. O, ale ładny grad strzał poleciał.
For the Emperor!
Dobra, bicie, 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 bicie. Tych jest dwóch, dobra. Teraz naprawdę ustawcie się tu już.
Yes, General.
Nie bijcie się tam. Dobra, daliśmy radę.
Unable to comply.
Spróbuję połączyć coś, nic, żaden się nie mogą połączyć.
Unable to comply. Unable to comply.
Nie, nic, dobra. Ci najwyżej potem zginą, trudno, przynajmniej jakiś tam oddział jest. Ich ten doktor, lekarz, czy kto to tam jest? Medyk jakiś? No dobra, to jest tylko ten, tu widzę idą. O, to jest...
General? Yes, General.
Oni sobie dadzą radę. Dobra, leczenie wszyscy.
Yes, sir.
Lekarz by sam się uleczył.
I can heal the wounded.
Wiemy. O, chyba zaraz się uleczy. Aha, widzę tam. Już strzelają do nich.
Your orders? For Rome!
Te małe chyb...
General?
A dobra, pierdykać. Idą, jak idą wszyscy, to wszyscy.
I can heal the wounded.
Dobra. Tu jest ten, to nie. Co tu jest? A, nasz patrol. Niech się tu ustawią, nasi żołnierze.
We are on the way.
Dobra, mamy gdzieś tak 10 minut na gadanie. Tak postaram się wrobić w 30. Bo to jednak jest gra strategiczna, to się trochę to czeka.
For the Emperor!
A możemy już na haba tam jeżdżać. Bo why not? Chyba nas jest... Nie, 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 nie biorę. To jest nie atakuje prawda? Nie, to po prostu wyskakują na czerwono, bo atakujemy my ich. No to jest tak niedopracowanie, bo to mnie akurat denerwują, nie czy ktoś nas atakuje, czy ich, ale no. Nie możemy za dużo się spodziewać z takiej gry, więc nie jest to gra z 2013 roku, więc... A może z 12. A i tak gra dla mnie jest bardzo dobra.
Can't go there. For Rome! For the Emperor!
Cisnąć ich tam. I teraz dopiero przydadzą nam się budowniczy.
We are ready. Your orders?
Zaraz z konną jazdą, tak jakby w eskorcie to przyjadą.
Immediately.
Jazda.
Aha, bo oni idą inną trasą. To jest teraz problem. A czemu oni nie poszli jak konna jazda? No, mam nadzieję, że ich nie zabiję.
We are ready.
Też już możecie tu przyjść.
Immediately.
A wy szybko tu budować.
Your orders? Immediately.
Was tu przeniesiemy. A to za chwilę.
Yes, sir.
Teraz wyście to już możecie ustawić.
Yes, General.
Teraz was trzeba tu przenieść.
I am in command. Uh-huh.
Na wszelki wypadek zapiszę sobie, żeby mi ten gość nie został zabity. No, ci... Jak oni się tam nazywali? Tullius... A nie <laughs> wiem, jacyś tam generałowie, ktoś taki rzymski. Nie pamiętam tej nazwy. Oni tu ładnie budują, to dobrze. Czemu oni są na skale, albo w skale dokładniej?
We are ready.
Nieważne, <laughs> nie ma co się przejmować takimi bugami. O, sorki. Dobra, mamy tu tych.
Your orders?
O, dalej mi tu penetrować. Co boicie jeszcze jakoś tutaj ptak niech tu poleci.
Following your orders.
Ptaszku. Aha, widzę, że tam są wojska.
Construction is complete.
Dobra. Czyli ci Tulliusi,
I am in command.
które jest, nie wiem, pierdykam.
Following your orders.
Jak ktoś tu wejdzie, to będzie pierwszy. Szarze widzę tu się. Tak. Łucznicy, wracać mi tu.
Your orders?
Tak. Dwóch z dzidami, jednych łuczników i konną jazdę. Dobra. Teraz sobie poczekamy.
Uh-huh.
Dobra, co ja tu mogę teraz zrobić? Tak zastanawiam, czy nie zrobić cięcia, albo tam time lapsa?
Yes, sir. We can't go there. Your orders?
Dobrze? Time lapsa. Przy tym jak się to robi, czy iść gdzieś tu coś porobić. Bo nieważne, weźmiemy nasze wojska.
Your orders? Unable to comply.
Dobra, nie mogą się połączyć. Coś się ten jest tu. I ruszamy szarżą na...
Attack!
O, proszę, konna jazda uciekła tak jakby z tego. Wyszła tak tajemniczo z lasu. Tego, na skrytego. O, widzę, że lekarz mi dodaje tego życia, więc dobrze. Ładnie ich pociśliśmy. To oczyśćmy tu drogę.
We can't go there.
Immediately.
Coś mi na telefon, jakiś SMS chyba przyszedł. Nie, Paweł jest głodny. <laughs> Tak, coś tu widziałem.
Yes, General.
Jakąś mapę. Takie fioletowe na
Uh-huh.
A new troop has been recruited.
mapce. Coś fioletowego na mapce tu widziałem.
Immediately.
Nic. Nie, tutaj coś. Aha.
For Rome!
Gdzie byli tu?
For the Emperor!
Nie, ważne. Ludzie dzidami. Nie wiem, jak się to mówi, dobra. Dzida. Albo to halebardy są?
Yes, General.
Nie, bardzo to dzidy.
Attack!
A ktoś tu jest, no jednak jest w lesie.
Yes, sir.
No cisnąć mi tu.
Immediately. Uh-huh. For the Emperor!
No, konie nie wiedzą, co zrobić, bo nie mogą do lasu wjechać. To też tak jest głupie to teraz, że konie nie mogą do lasu wjechać. Czy oni sobie czegoś tu patrolują?
Unable to comply.
Czy jakieś mogą się połączyć? Nie, nie mogą.
Unable to comply.
Dobra, to pójdziemy sobie tutaj.
Yes, sir.
I zaraz się zrobią dwa nowe oddziały. 3, 2, 1.
A new troop has been recruited.
Your orders?
Dobra. Niech oni tu przybiegną do reszty mojego wojska.
We are on the way.
Są w lesie jacyś. Powiem wam szczerze, wyślę tu tam jeden oddział.
General? Yes, sir.
Może się z nimi rozprawiam. Jak nie, to trudno. Przeżyję to jakoś.
Yes, sir.
To mnie go wyślij.
Yes, General.
Ja teraz wysłałem wilka do ich bazy, jakieś tam miasta i on tam siedział.
Your orders?
Jeden oddział, dobra. Powinni dać radę. Biegną tam. Ja się wyminą.
Your orders?
No, szybciutko.
For the Emperor!
A new troop has been recruited.
I am in command.
Dzidziarze.
Uh-huh.
Co ja pierdzielę, jakie dzidziarze? Nie ma nawet takiego słowa.
Immediately.
Trudno. O, biegnijcie tam z dzidami, ludzie. Nie ty! Ty mi zostań.
I am in command. Immediately.
A tego zabij.
Attack!
A radę go zabić, nie?
For Rome!
Ucieknąć.
Following your orders. Uh-huh.
Nieważne. Wood NPC.
We are ready. We are on the way.
Idzie ten oddział tu.
Yes, sir. For Rome!
I cisnąć ich tam.
Attack!
Dobra.
A new troop has been recruited.
Ono chyba chociaż nie wiem, czy to wygramy.
Your orders?
Chyba to zlamimy, oni mają chyba więcej życia. A. Ale ich jest mniej, gdzieś 16. Ale jest 30. No, zobaczymy, kto to wygra, ale coś sądzę, że oni. Plemię. No bo u nich nawet jeden nie zginął. A, nie ma mata, przegramy to. Chociaż nie, nie ma szans. Tak, noob team. <laughs> On na to miasto nie może wjechać.
Uh-huh. Uh-huh.
Dobra, dobijemy ich tymi
Attack!
z dzidami. No, aha, dzidy też chyba nie mogą wbić do lasu.
General?
No niestety.
For the Emperor!
No, najlepsi tarczownicy.
For Rome!
Ale szybciej. Nie wiem, całego dnia.
A new troop has been recruited.
I can heal the wounded. Immediately.
Kurde, już 20 minut nagrywam.
Uh-huh.
Jakoś tak.
Yes, sir. Yes, sir.
Chyba nie ma co. Szybko niech oni tu biegną i robimy Mordor, bo tu już nie ma czasu naprawdę.
Immediately. Yes, sir.
Co wyście zrobili?
Yes, sir. Attack! We are on the way.
Biegiem mi tam. A wy też się sprężajcie, ludzie.
General? Uh-huh.
Dobra, oni kiedy indziej już dobiegną, to już naprawdę nie ma czasu.
Uh-huh. Yes, sir. General? We are on the way.
Idziecie, go, go, nie ma czasu naprawdę. Dobra, zabić zielonych.
Attack!
O, sławka mi wypadła. Rozwalić ich. I na ich bazę.
For the Emperor! Attack!
Bo ja tak byłem mało, to w chyba godzinę tą misję robiłem.
A new troop has been recruited.
Nie wiem, jakie takie problemy sprawiała.
For the Emperor!
Nie mam pojęcia dlaczego. No a teraz ich rozgromimy.
We are ready. Immediately.
Już to zrobiliśmy, to weźmiemy sobie wy też tutaj.
General? Run! Your orders? General? Yes, sir.
Wy też tutaj. Konna jazda chyba już wystarczy. I tutaj, żeby szlak się zespełnią.
Yes, sir. Yes, General.
Może to... Nie. Nie. To dobrze, dobra.
Uh-huh. General? For Rome!
To możecie atakować.
We are ready. Charge!
Się tam bijcie, łucznicy, taka... Solo... Ło, armia.
Yes, sir.
Solo łuczników.
For Rome!
No, armię sobie, czego sobie zrobiłem.
Yes, sir.
Attack!
Prawym strzał.
Uh-huh.
Dobra.
A new troop has been recruited.
For Rome!
A jeszcze jeden łucznik został.
Yes, sir.
Dobra. Teraz musimy popatrzeć, gdzie ci wszyscy tu są, tak.
General? Yes, sir. We are ready. We are on the way.
Dobra.
We are ready. For Rome! For the Emperor!
Cisnąć ich tam.
For Rome!
Dobra.
Yes, sir. Your orders? Your orders? We can't go there.
No i
We are ready. Yes, General. Uh-huh. Yes, General.
też tylko możecie przybiec.
Your orders?
Bo też tutaj.
Yes, sir. Yes, sir.
Ten, nie, ten patrol.
A new troop has been recruited.
Patrol. Dobra, ci się zrobili. No, robią się. No to może muszę zrobić tych łuczników na koniach. O. Czy będzie to dobudują? Pretorian.
I am in command. Immediately.
Kolejny zapis. Dobra. Jak on tu biegnie. Ja sobie na niego będę patrzył. Ja trochę ekran teraz poskaczę, bo... No bo tak. No ciśniesz, oczywiście ciśniesz, jedziesz na tym koniu. Dun, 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 dun. Z tego co to pamiętam, kurde. Aha, tu była tak, była tu pułapka. A dobrze, że wiecie, zwiadowcy pomagają, bo ja pamiętam, że tu jakaś pułapka była na niego kiedyś. Jednak była, ale zwiadowcy ich wykryli, a my ich zabiliśmy. Widzicie, widzicie, pomaga to, nie? Pomagają zwiadowcy. Tak to już by ich nie było.
Yes, sir. We are on the way.
Ile to wy będziecie jeszcze budować? O, dupę, tak dużo, tak długo.
Your orders?
A new troop has been recruited.
Ale nie są tu gdzieś jeszcze jeden oddział.
Uh-huh. We can't go there.
Czy są tacy budowniczy?
Uh-huh.
Są.
We are ready.
Pomóżcie im budować.
Following your orders.
Lamki. Ja się dziwię, czemu tak to długo budują.
Yes, General. Immediately. General? Following your orders.
O, budować.
Od razu lepiej.
Your orders?
Construction is complete.
Unable to comply. Immediately.
I teraz sobie zrobimy tak. Dobra. A tam jedni łucznicy nam wystarczą.
General?
Ale piękna muzyka jest w tej grze. Słuchajcie sobie jej. Ja będę chwilę cicho, zbuduję tu coś, a posłuchajcie tej muzyki.
Yes, General.
Nie, naprawdę piękna muzyka.
A new troop has been recruited.
No, bardzo mi się podoba.
We are ready. Yes, sir.
Konna jazda może iść tu. A kurde, z taką armią.
We are on the way.
<laughs> Nie wiem, czy to jest sens znowu zrobić. Zrobię chyba tylko jednych łuczników i atakujemy, mamy już.
Your orders? Yes, sir.
O, w dupę, jaka armia.
Immediately.
A new troop has been recruited.
Dobra. Tu sobie widzę, jakaś konna jazda jedzie.
Uh-huh. Uh-huh.
To ci zwiadowcy. Dobra, dojedzie ta konna jazda i ruszamy na zamek.
Immediately.
Zrobić Mordor.
Construction is complete.
Your orders? Yes, General. Yes, sir.
Czy już mogą tam wyruszać, bo oni tam będą 5 lat szli.
Immediately. We are ready. Immediately.
Stawcie się, moja piękna armia. Chcę zobaczyć, jak wyglądać. O! Poczepiście normalnie. Szacun. O, ile tych konnych mamy. Nie, masakra, my ich rozpierdzielimy tam zrobimy. Aż te screena walno mojej armii. Sorry, to ten, niech ten guzik. Fuck, dobra. Wstecz. I Mordor!
For the Emperor.
Atak! Haha, nie spodziewaliście się mnie tak wcześnie, co? Teraz gięcie. Mordor po prostu tu jest teraz taki jak w Mordorze.
Yes, General.
Cisnąć na nich. Nie ma przebacz. Teraz my tu rządzimy. Wyrządź wszystkich co do jednego.
Wbijamy na zamek. Na nasz zamek, o dziwo. On się tu bronił. O. Ja tu jakiś...
A new troop has been recruited.
Ja tu ma jakiś ten przywódca przyjść, to czekajcie. To musimy zabić wszystkich, co tu są na górkach.
We are on the way.
Tu jacyś są.
A new
Tych, a...
Immediately.
troop has been recruited.
Dobra, pierdzielić to.
We can't go there.
Tu jest jeden taka ta na górce. O, czekajcie, łucznicy już wyczuli, że są w lesie. No, pokażcie mi ich, dobra. Teraz na tych, co są w lesie. Ale szybko!
For the Emperor! Attack! Attack! Uh-huh. Run!
Dobra, goście, wyłaź.
I am in command. Immediately. Uh-huh.
Tak. To też już wyłaź.
I am in command. Immediately. We are ready. Uh-huh. Yes, sir. Yes, sir.
Bo zapiszę na wszelki jeszcze raz wypadek grę. Ponieważ zaś wysłałem tylko gościa tych pretoriansów, tych przywódców. O. Jeden tu już doszedł.
I am in command.
To ten? Nie, to nie ten. Szkoda. Dobra, pierdzielić.
Your orders? Yes, General.
Stańcie tu wszyscy. Ten Pretorians.
I am in command.
Tak żebyście mnie tu nie zabili. Tak, tu nasi łucznicy obrywali. Teraz szybko.
Our hero is under attack.
Jesteś atakowany, walić to biegnij!
Uh-huh.
Widzisz swoją armię.
Immediately. Uh-huh.
Jesteś podniecony od tego widoku, bo jest taka jebnie duża, sorry za wyrażenie, ale jest
Objective complete.
Immediately.
dupna.
Uh-huh.
Tak, wygraliśmy!
Greetings, Publius and Titus. I'm glad you made it here safely. I have good news. We have just received word from Caesar. He has beaten the Helvetii in open battle. Pray enter so you might rest, and tonight we'll drink to the end of the Helvetian menace.
We have completed our mission.
Tak, zwycięstwo z moją piękną armią. Popatrzcie na nią, jaka jest wielka!
Tak, pięknie, jakiś fajny nowy rysunek. Tak, zadane straty 435, zadane straty własne, no, trochę dużo, ale więcej niż zadane straty. Nie, mniej, więcej zadane straty, dobrze. Jednostki wyszkolone 260, osady 2, mam więcej się nie dało, czas gry 25 minut. Doświadczenie, dobra. Muszę przeżyć, muszę przeżyć. Dobra, wszystko zrobione. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Zapraszam na trzecią misję i według mnie najtrudniejszą, w jaką grałem w ogóle w tej grze. No i tak, zapraszam na dalsze odcinki innych gier. I komentujcie, subskrybujcie, ja jestem MisterSanek i polecam się na przyszłość. Siema, pa!